Cześć kochani, tutaj Gosia. Witam Was serdecznie na praktyce na ukojenie ciała i umysłu, czyli takiej praktyce, która będzie idealna na dni, kiedy nie czujecie się zbyt sobą, kiedy jesteście trochę niespokojni, bo ta praktyka rozluźni Wasze ciało, ale i zrelaksuje umysł. Zacznijmy sobie w wygodnym siadzie, może być to siad skrzyżny, tak jak mój. Zamykamy oczy, ręce odkładamy na kolanach czy też na udach, wnętrzem skierowane do nieba bądź do sufitu. Zaczynamy od spokojnego wdechu i luźnego wydechu. Obserwujemy swój oddech przez moment. Obserwujemy swoje emocje oraz to, jak czuje się nasze ciało. Długi wdech i luźny wydech. Rozluźniamy się jeszcze bardziej. Następnie składamy razem dłonie na wysokości serca i wyciągamy je wysoko, wysoko w górę, tak żeby rozciągnąć troszeczkę i wydłużyć kręgosłup. A następnie przekładamy sobie jedną rękę do boku i rozciągamy sobie drugi bok. Ręka, która jest w górze, idzie teraz za głowę. Uginamy ją i jeszcze bardziej wyciągamy cały bok. Jeśli robicie moje odbicie lustrzane, to w tym momencie mamy prawy bok rozciągnięty, prawa ręka jest ugięta, a lewa odłożona do boku. I teraz lewa ręka idzie pod spodem do prawej w jej kierunku. Jeśli uda nam się złapać za dłonie, to cudownie. Jeżeli nie, to oczywiście możemy tylko zbliżać do siebie dłonie. Zostajemy tutaj przez moment, otwieramy klatkę piersiową, spokojnie oddychamy, a następnie zaplatamy ręce i wyciągamy je mocno przed siebie, rozciągając cały kręgosłup, pochylamy głowę, broda do mostka. Bierzemy długi wdech, rozciągając mocno kręgosłup. I powolutku wyciągamy ręce z powrotem w górę, rozciągając raz jeszcze i wydłużając wszystko w górę. I odkładamy teraz drugą dłoń do boku, rozciągając lewy bok, jeśli wcześniej rozciągaliśmy prawy i odwrotnie. Głowa luźno, To ma być dość przyjemne. Ta cała praktyka ma być przyjemna. I teraz ręka, która jest w górze, idzie za naszą głowę, uginamy ją, rozciągamy przez moment jeszcze cały bok, otwieramy tutaj ramiona, otwieramy klatkę piersiową, a następnie dłoń, która jest odłożona do dołu, idzie właśnie od dołu do naszej lewej ręki, jeśli rozciągaliśmy lewy bok, czy w jej stronę. Jeżeli nam się uda, to chwytamy oczywiście za dłonie. Jeżeli się nie uda, to też jest ok, po prostu zbliżamy do siebie ręce. Spokojny wdech, spokojny wydech. No i powoli rozluźniamy tę pozycję. Rozplątujemy sobie nogi, odkładamy je mniej więcej na szerokość maty. Otwieramy klatkę piersiową, wyciągamy mocno kręgosłup na wdechu, a na wydechu pochylamy się, czy odchylamy do tyłu, zaokrąglając plecy, głowę chowając między ramionami. Taka krowa kot w siadzie. Wdech, klatka otwarta, możemy delikatnie odchylić się. I wydech, okrągłe plecy, głowa między ramionami, broda do mostka. Wdech, raz jeszcze, klatka piersiowa otwarta, ramiona w dole, głowa delikatnie w górę, odchylona do tyłu. I na wydechu broda do mostka, plecy okrągłe, odchylamy się. I jeszcze wdech, otwarta klatka piersiowa. Wydech, koci grzbiet. I wdech. Otwieramy i wydech. Zamykamy. Pięknie. Wdech z powrotem prostujemy kręgosłup i łączymy sobie teraz stopy w Baddha Konasanie. Kolana delikatnie opadają do boku. I to, co robimy, to po prostu pochylamy ciało. Możemy, <laughs> jeżeli nam na to nasze ciało pozwoli, odłożyć sobie głowę na stopach. Jeżeli nie mamy jeszcze tyle miejsca, możemy być na przedramionach albo po prostu na dłoniach, delikatnie pochylając ciało do przodu. Możemy tutaj zmodyfikować nieco tę pozycję, to znaczy przesunąć nasze stopy bardziej do przodu, czyli oddalić je od pośladków, jeżeli nie mamy wystarczająco dużo miejsca w ciele. W tej pozycji też ma nam być wygodnie, więc kręgosłup może być zaokrąglony, on nie musi być tutaj wyprostowany ani wydłużony, też nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby kręgosłup się rozluźnił, żeby się rozluźniła głowa.
Szyja, ramiona i tak naprawdę całe ciało. A przy okazji pięknie otwieramy biodra. Weźmy w tej pozycji głęboki wdech i luźny wydech. Pięknie. Bardzo kojąca pozycja. I teraz powolutku, jeżeli byliśmy nisko, podnosimy z powrotem ciało do siadu. Uginamy sobie jedną nogę w kolanie, może być to prawa, lewa jest wyprostowana i idziemy do skrętu za naszą ugiętą nogą w kolanie. Kręgosłup wydłużony, klatka piersiowa otwarta, ale też pamiętajmy, że ma być to przyjemne. Cała ta praktyka ma opierać się właśnie na tym, że ma nam być w trakcie jej wykonywania przyjemnie. Spokojnie oddychamy, rozluźniamy nieco ciało. A teraz tylko przechodzimy na drugą stronę, czyli skręt nadal jest ugiętą prawą nogą w kolanie, tylko że w stronę naszej lewej nogi. Taki otwarty skręt. I tak jak poprzednio, spokojnie oddychamy. I powolutku zmieniamy nogi. Teraz uginamy lewą nogę w kolanie, prawą prostujemy i najpierw skręcamy się za swoją lewą nogą. I tak jak poprzednio pamiętamy o wydłużonym kręgosłupie, o ramionach, które są rozluźnione i zostają w dole, o otwartej klatce piersiowej, o spokojnym, swobodnym oddechu, o rozluźnionym ciele. Ciało jest wydłużone, ale jednocześnie rozluźnione. I skręcamy się na drugą stronę, czyli teraz do naszej prawej nogi wyprostowanej. Na moment. Też spokojnie oddychamy. I powolutku wracamy do centrum. Opieramy się dłońmi z tyłu, stopy na szerokość maty. Zaczynamy sobie przekładać kolana z jednej strony na drugą. Rozluźnimy nieco biodra.
Ważne, żeby stopy były na szerokość maty. Jak będą węziej, to nie odczujemy do końca tej pozycji. Przynajmniej na szerokość maty. I teraz zrobimy sobie to samo w leżeniu na plecach, czyli nogi odłożone do boku, ręce możemy dać za głowę, rozluźnione ramiona i przekładamy sobie nogi z jednej strony na drugą, mając je ugięte w kolanach i stopy na szerokość, przynajmniej na szerokość maty. Zostawiamy teraz nogi tak ugięte po jednej stronie. Umówmy się, że na prawą stronę przekładamy je. I teraz możemy sobie albo zostać tu, gdzie jesteśmy, albo przełożyć prawą kostkę o lewe kolano. Tak, żeby zintensyfikować ewentualnie jeszcze bardziej otwieranie i rozciąganie bioder tutaj. Jeżeli jest to oczywiście dla nas przyjemne. I teraz powolutku przenosimy nogi na lewą stronę i też albo możemy zostać tutaj, albo jeżeli mamy ochotę, możemy położyć sobie lewą kostkę na prawym kolanie i zostać tu. W nieco bardziej intensywnej pozycji, ale tak jak wcześniej powiedziałam, to nie jest praktyka typowa na rozciągnięcie jakiegoś konkretnego obszaru ciała, że tutaj mamy w ogóle jakoś nad czymś pracować. Mamy pracować nad spokojnym oddechem i nad tym, żeby było nam przyjemnie. Powolutku nogi idą w górę. Przyciągamy sobie teraz prawe kolano do klatki piersiowej. Lewą nogę możemy zostawić ugiętą w kolanie albo wyprostowaną. Chwytamy sobie za zewnętrzną krawędź prawej stopy. Ponownie otwieramy tutaj biodra, ale też rozluźniamy odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Wnętrze stopy skierowane w górę, do nieba bądź do sufitu. Mam nadzieję, że podczas obecnych upałów i sprzyjającej pogody częściej to będzie do nieba. A teraz prostujemy prawą nogę i chwytamy sobie albo za udo, albo jeżeli mamy ochotę gdzieś wyżej, albo możemy sobie zaczepić pasek, chustę o naszą stopę i wtedy chwycić za chustę. Tak, żeby to też było przyjemne. Zostańmy tu przez moment. Ponownie rozluźniamy ciało, biorąc spokojny wdech i luźny wydech.
A następnie powolutku uginamy prawą nogę w kolanie, przyciągając na moment ją do klatki piersiowej i odkładamy na matę. I teraz lewa noga do klatki piersiowej, prawa może być ugięta albo wyprostowana. Chwytamy za zewnętrzną krawędź lewej stopy, noga do boku, ugięta w kolanie. Prawa może być wyprostowana, tak jak wcześniej powiedziałam, albo ugięta. Zostajemy przez moment tutaj. Taka pozycja półszczęśliwego dziecka. A na koniec będzie w pełni szczęśliwe, obiecuję. Też spokojny wdech i luźny wydech. I teraz prostujemy lewą nogę. Tak jak poprzednio, podeszwa stopy zwrócona w kierunku sufitu bądź nieba. Możemy chwycić sobie za udo albo wyżej, jeśli mamy ochotę i mamy na to miejsce i przestrzeń. Jeśli będzie to po prostu dla nas przyjemne. Podczas całej praktyki mamy się czuć po prostu dobrze. Pięknie. Uginamy z powrotem lewą nogę w kolanie, przyciągając ją do klatki piersiowej. Po chwili dołączamy sobie też prawą. Możemy sobie przemasować delikatnie kręgosłup, bujając się z boku na bok, a następnie chwytamy za obie stopy od zewnętrznej strony i rozkładamy do boku, czyli robimy to, co poprzednio <laughs> właśnie, tylko że teraz obiema nogami, czyli mamy tę pozycję szczęśliwego dziecka. I możemy zostać nieruchomo, a możemy się też delikatnie pobujać z boku na bok. Cały czas spokojnie oddychamy. I powolutku stąd łączymy razem stopy, rozciągamy przez moment ciało, wyciągając ręce do tyłu, a następnie odkładamy je za głową, bądź też na brzuchu, czy na ciele w ogóle, albo wzdłuż naszego ciała, tam gdzie będzie nam najwygodniej.
do pozycji Supta Baddha Konasany, do naszego dzisiejszego relaksu, bo to będzie nasza pozycja relaksacyjna. Zamykamy oczy, dokonujemy jakichkolwiek poprawek w ułożeniu naszego ciała, tak żeby nam było wygodnie. Możemy sobie nałożyć opaskę na moment na oczy albo przykryć czymś, żeby nam też powieki odpoczęły. Bierzemy sobie długi, spokojny wdech i luźny wydech. Rozluźniamy ciało jeszcze bardziej. Cały czas spokojnie oddychając. I powolutku teraz z powrotem przyciągamy nogi do klatki piersiowej. Możemy się chwilkę pobujać, tak żeby przemasować kręgosłup lędźwiowy, a następnie przekładamy ciało do leżenia do boku i do wygodnego siadu. Może być to również siad skrzyżny. Jak już będziemy w siadzie, odkładamy dłonie na kolanach bądź na udach, zamykamy oczy. Obserwujemy swoje odczucia, jak się czujemy, jak ta praktyka na nas wpłynęła, co się dzieje w naszym ciele, co się dzieje w naszej głowie. Obserwujemy swój oddech, a następnie wyciągamy ręce wysoko w górę, łączymy je i odkładamy na naszej klatce piersiowej, na naszym sercu. Być może poczujemy jego bicie, może poczujemy coś innego. Ważne, żebyśmy doświadczyli wdzięczności za to, że jesteśmy tutaj, za to, że mogliśmy praktykować i zrobić dla siebie coś dobrego. Pochylamy głowę i dziękujemy sobie za wspólną praktykę. Namaste.
Dziękuję Wam, kochani, pięknie za dzisiaj. Mam nadzieję, że ta praktyka nieco ukoiła Was i uspokoiła, bo taki właśnie był jej cel. Wracajcie do mnie, kiedy tylko będziecie mieć taką potrzebę. Pamiętajcie, że zawsze tu dla Was jestem i czekam na Was. Buziaki, trzymajcie się, życzę Wam dużo spokoju, dużo zdrówka i dużo radości. Pa, pa. I oczywiście moja córka bardzo chciała wskoczyć do mnie na matę i koniecznie coś nagrać, więc zostawiam Wam jej ulubioną sekwencję.
I ręka. I głowa. Wszystko? A teraz przytulas. I wręcz.